A C jest pierwiastek z pięć J, tak?
Czy to jest pierwiastek z pięciu J, to ciężko powiedzieć, ale to powinno być pierwiastek z dwudziestu sześciu razy pierwiastek z dwóch.
Mhm. Okej, dziękuję bardzo. <laughs>
To po prostu powinno być to razy to. A możliwe, że to było pięć J, to już kolega przeszedł na inny wymiar. Dobra, to zróbmy sobie może nową tablicę. No fajnie, polecam, też to trochę propagandowo powiem, ale może tak, pierwsze kolokwium jako takie jest kolokwium, na którym najwięcej z Państwa hipotetycznie może dostać słabe oceny. Tak w zeszłych latach statystycznie było, że